Zapraszam was do Czy wolałbyś challenge bardzo serdecznie. Dobra, zaczynamy i teraz tak, co byście wybrali? Czy wolałbyś być przyjacielem Amandy, czy utknąć w backroomsach? Kurde, to jest ciężkie zadanie. Co byście wybrali, słuchajcie? <laughs> Chyba ja bym wolał utknąć w backroomsach niż ten, <laughs> niż być kumplem Amandy. Dobra, szybkie pytanie. Czy chciałbyś arm <laughs> walczyć z Luizą na wrestlingu, czy z Baymaxem? Jak myślicie? A, to jest ręczna. Słuchajcie, na rękę, z kim byśmy się siłowali? Ja bym chyba wybrał Luizę. O kurka, tu jest trudny wybór. Czy wolałbyś opiekować się Baby in Yellow, czy... Co tu jest? Get spied on the Ben from the window. Okej. Jak być szpiegowany przez tego gościa. Jezu, trudny wybór. Jezu, chyba już wolałbym być szpiegowany, nie? A wy? O, to jest fajne. Czy wolałbyś uczyć się kung fu od Po, czy grać muzykę z Bunzo Bunny? Ha, o kurka, jaki by tu wymyślić? Nie wiem, ja bym wolał się kung fu nauczyć. Hu, hu. O, a czy wolałbyś być przyjacielem z Kissy Missy, czy with Chica? Ej, chyba z Chicą. Chica jest niezła Chica, tak mi się wydaje. A wy co byście wybrali? O kurde, czy wolałbyś być <laughs> w farbę się zamienić, czy zostać skoruptowany? Jesus, trudny wybór, powiem wam szczerze. Ja bym chyba wolał być Inkiem. <laughs> O kurka, co byście chcieli? Wolelibyście kontrolować Glamrock Freddy'ego, czy ukraść Krabby Patty formułę? Kurde, to jest trudny wybór, ale ja chyba bym wolał kontrolować Freddy'ego. Okej, a co byście chcieli? Czy bylibyście odwiedzić Księżyc czy Mars? Chyba... Kurka, trudny wybór. Chyba na Marsie. Na Marsa bym się udał. Okej, a co by tu wziąć? Czy nauczyć się grać na gitarze z Montgomery Gatorem, czy zagrać w Ukryj się <laughs> w Masz go z Vanny? Kurka, ciężko, ale chyba bym Montgomery'ego wybrał. Co byś wolał, czy dać przytulaska Hagiemu Łagiemu, czy <laughs> nosić 5 <laughs> osiołków <laughs> wszędzie? Kurde, ja chyba bym te osiołki nosił. O, to jest bardzo proste. Czy wolałbyś nigdy nie jeść lodów ponownie, czy jeść tych marshmallow? I to jest prosty wybór. Wolę lody, ale wybieram ten, żeby nie jeść tego. Tak, tych marshmallow. Czy wolałbyś zjeść Mama's Rabbit, czyli mamy króliczą pizzę, czy jedzenie przygotowane przez Maudi? O kurde. <laughs> O kurka, co byście wybrali? Ja chyba bym wziął to jedzenie od Maudi. Okej, czy byś był ścigany przez, co byś wybrał? Ściganie przez jaskiniowego SpongeBoba, czy ścigany przez Mommy Long Legs? Jesus Christ, jak sobie to wyobrażę, to chyba wolę być przez tego SpongeBoba jaskiniowego <laughs> ścigany. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Yo!